Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothic dwa Noc Kruka The Returning. No i w ostatnim odcinku pozbyłem się już praktycznie w zupełności mieszkańców starego obozu na bagnie, już praktycznie nic tam nie żyje. Ach, już zostałem otruty na sam początek odcinka. Praktycznie już nic tam nie żyje, w sumie tam wcześniej już praktycznie nic nie żyło, tylko jeszcze człeki, ponieważ byli tam nie umarli, ale też już nawet nie umarli, wrócili znowu do swoich grobów, a w sumie bardziej do podziemi, ponieważ grobów tam żadnych nie było. Bo to po prostu byli przeklęci zapewne mieszkańcy starego, znaczy starego, mieszkańcy obozu na bagnie. Więc no, grobów nie mieli, ale mniejsza z tym, wróćmy do jakiegoś tematu. Poza mieszkańcami, aktual, aktualnymi mieszkańcami oczywiście, obozu na bagnie, pozbyliśmy się też sporej części tutaj o, mieszkańców bagien, a także pozbyliśmy się, mm, znaczy zrobiliśmy przepis Korkaloma potrzebny nam, by wypełnić misję przeznaczoną przez jakiegoś bala z naszego nowego obozu na bagnie, który znajduje się przy przełęczy, gdyby ktoś pytał, chociaż ci, co oglądają serię, to raczej wiedzą, gdzie on jest. Chociaż w sumie dawno w nim nie byliśmy, więc jak ktoś do oglądania serii dołączył się później, to może nie wiedzieć tak naprawdę, gdzie on jest. Czyli byłem niby w nim parę odcinków temu, ale w sumie nie pokazałem, gdzie on dokładnie jest, tylko po prostu byłem w nim i tyle. O, jest bagienny truteń. Są ścierwa, gorsze od krwiopijców nawet. Krwiopijcy są podłe, bo zatruwają, owszem, ale bagienne trutnie zatruwają i to jeszcze po, jak wybuchną też tam dalej zatruwają, więc są bardziej niebezpieczne, dużo bardziej. O, bagienne ziela w dużej ilości. No, no. Znaczy nic dziwnego, bo to właśnie stąd przecież całe bagienne ziele kolonii karnej się brało, prawie całe. O, tamto jak poleciał w ogóle. Hmm, hmm. Jednakowoż, no, że aż tutaj tego jest. Wiecie co? Z tego będzie prościej. Bezimienny głupcze! Strzelaj! No! Bezimienny głupiec nie chciał mi tutaj wyjąć głosu strażnika. Łap, potworku! Oho, ty również? O kurczę, jeden poleciał, jeden leci na nas leci, ale są strasznie szybkie, ale są szybsze od bezimiennego, tylko że mają dość długą animację autoataku, przez co nie są w stanie je wykonać podczas ruchu. To jest plus. To nie są jakieś jaszczuroczłeki czy orkowie, którzy atakują nawet podczas ruchu, nie, nie. Te potwory mają po prostu tak wolną animację, że muszą przystopować na chwilę, zanim zaatakują. Ginie! Tak, żal mi tego zaklęcia na jakichś orgów, a użyłem go na bagienne trudnie, wiem. Jednakowoż, no... Pff, takie życie. Ale są metodorków bardziej niebezpieczne, tego durne trutnie. Łap, durny trutniu, no łap tą strzałę. Bum. No kurczę, bezimienny! Dziękuję, że jednak postanowiłeś dobić tego trutnia. Bo jakbyś nie postanowił, to musiał wsadzić grę i bym się wkutwił odrobinkę. Odrobinkę, odrobineczkę. I same bagienne ziele, to jeszcze była masa innych ziół w jedynce, no bo twórcy po prostu policzyli, że je uzbieraliśmy, żeby tego jaśnie świeconego uzdrowić. A powinny odrosnąć w tym czasie. Te ziółka.
Ojej, tego nie zabijemy na czas. Uciekać! Uciekać! Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz! A ty łap. <laughs> Daję, bitch! Szkoda, że żadnego łutu nie zostawiają. Patrząc na ich potęgę, jaką jest trucizna, mogłyby jakiś tlut zostawiać, nie wiem. Ale jak kropice zostawiają coś, co leczy do maksimum życia, więc no... Hmm. Nie wiem, jakoś coś leczy do maksimum manę na przykład. Jakaś tam, nie wiem, magiczna maść. Błotny wąż, no, zabij tego kropicę, dziękuję. Prosto w łeb. Z takiego pół metra mniej więcej, no to musiało tego kropicy zaboleć, chociaż kropica chyba nie ma łba. Ma ten, ma głowotłów. Ale mniejsza. Mniejsza teraz o więk- mniejsza o większość w tym momencie. Chodź, błotny wężyku. Bo węże też mają głowotów, więc no cóż, mają głowotów. Czy mają głowę? Nie wiem, że mają głowę, to te akurat mają głowotów. Mówię, mają, można powiedzieć, że mają coś związanego z głową. To mają taką dziwną paszczę, nawet nie wiem, czy one mają, czy muszą mieć jakiś mózg pewnie, ale jaka jest ich dokładna budowa, to szczerze naprawdę nie wiem. Węże mają głowę chyba, jak dobrze kojarzę z biologii, ale... O, no cóż. No cóż. Czy to ma głowę, to szczerze ciężko mi powiedzieć. To jest po prostu coś dziwnego. Proszę, żebyś ode mnie odszedł, kochany potworku. Bo nie lubię, jak jesteś blisko mnie. Wiesz, wolę związek na odległość. Wolę jednak związki na odległość z takimi potworami jak ty. Lepiej się do takich potworków nie zbliżać. Mm, ale by się przydało trochę w bagno wejść, bo już strasznie długo idę po granicy bagna, przez co nie zwiedzam środka. I już słyszę błotnego węża, który chce się zaangażować w związek ze mną. Cześć, błotny wężu! Oczywiście bezimienny aż tak chętny na związek, że aż schował miecz. Dobra, bezimienny, wiesz co? Związek z czymś, co chce ci zeżreć głowę, nie jest najlepszym pomysłem, więc może się tego pozbądźmy. O, i znowu ten błąd, ta? Save the, save the gems, gems are truly, truly outrageous. Load the gems, please. The gems. O, to jest dopiero ciekawe. Hmm. Że wyjść z tego buga trzeba gdzieś popłynąć, a to bagno nie jest wystarczająco głębokie, żeby móc pływać. Ty. O, dobra. Wystarczy też wyjść z wody, jak teraz widzę. Zawsze myślałem, że trzeba gdzieś popłynąć, że ten bug się wyłączył. O kurczę. Te bagienne golemy faktycznie są ciężkie do zobaczenia. Trudniej niekoniecznie, ale... Bezimienny! Dobra, nie daliśmy się otruć, brawo bezimienny. Byle tak dalej. Już to nas ścierwo dalej goni. Giń! Och, zabrakło mi many. Czy w ogóle nie mam many? Bezimienny, run! Run, fool! Run!
Dobra, puściło to, on głos mnie zostawiło, a więc teraz zginie! Czemu to nie zginęło? No jeszcze mnie zatruło. Co za kabaret istny. Ach, nie lubię potworka. Właśnie to jest jeszcze podłe w tym potworku, że mało tego, iż on truje e, swoim wybuchem, to jeszcze zamiast truć normalnie atakiem, to on jak wejdzie się w jego tą truciznę, to on też nas zatruje. I tylko jak za, nas zaatakuje, to też jak wejdziemy w jego truciznę. No, bezimienny walnij to ścierwo, proszę cię. Bezimienny, wiem, że nie masz many, ale strzel. Dziękuję. Do widzenia panu. Panie wredny potworze. O i znowu bezimienny się bugnął. Czy się odbuguje, jak dojdziemy do brzegu? O, odbuguje się, fuck yeah. Ale żebym uchwycił moment. O, dostanę w twarz od golema. Dobra, giń golemie. Ty na szczęście nie trujesz mimo wszystko, to jest przyjemne. I kurczę, ten golem strasznie podobnie pada do golema z Fable'a, tego pierwszego, ziemnego. Ma strasznie podobną animację śmierci, bo ten też tak się właśnie pod ziemię zapadał. Drugi chyba się już tak nie zapadał pod ziemię, zapadał się ciut inaczej. O kurczę, niedobrze, jestem w wodzie i nie mam jak przed tym ścierwem uciec. To super. Bezimienny! Biegiem! I już ma po nas. Te, już po nas. A staliśmy zatruci, bo czemu by nie? Ech, czemu to muszą być bagna? Ze wszystkich złych rzeczy świata, czemu muszę zjadać akurat bagna pełne trujących istot? To już wolę walczyć z nieumarłymi, jak tak sobie to pomyślę. Jak tak to przemyślałem, to już wolę nieumarłych. Nieumarłych orków! Nawet nie, nawet smocze zębacze mogą być masowo. Wiesz, ciężko byłoby to zatłuc, no ale cóż. Lepszy ryc, aniżeli to ścierwo. No i bezimienny znowu się bugnął. Bezimienny, kurczę, brachu! Zostałeś otoczony przez trzy różne rodzaje bestii, no jesteś bugnięty, to świetnie. E, nie atakuję, proszę. Nie atakujesz? Dziękuję. Weź bezimienny, to pieprznij z głosu strażnika i tyle. Fuck. Ta woda jeszcze dodatkowo tą walkę utrudnia. Zdechnij, proszę cię, bo mnie denerwujesz. Zapisałem akurat przed walką z nimi, teraz cały czas z nim muszę walczyć. Giń. A ile eksa potrzebuję na poziom? Już tam widzę, że mało. No sto sześć, to niedużo. Jestem ciekaw, jak kolejny poziom będzie wymagał za to. Dobra, nie można podchodzić walczą z czymś do tamtej wysepki, bo to się inaczej źle skończy. Bo ten, no zauważ nas ten trup, ten nas znowu dobije po raz kolejny. No, bezimienny jakiś krytyk by się przydał. O, dziękuję. Nawet postanowiłeś go walnąć, jak powiedziałem o tym. No, jeszcze jeden. No, bezimienny. No, Bezi. Dziękuję. Dobra, i teraz wyciągniemy sobie magię. Jak najbliżej, najbliżej podejdziemy jak się da i wyciągniemy sobie magię. O, właśnie.
Ej, bo tego dalej nie mogę załapać jako cel. Proszę. Oczywiście, że nie. Dobra, wiecie co? Wytnę to, bo to już tyle razy powtarzałem, że masakra. No dobra, nareszcie to ścierwo leży. Naprawdę denerwujące są te bestie, muszę przyznać. Trudnie to po prostu są najgorsze potwory, kuźwa, jakie do tej pory spotkaliśmy. To są po prostu masakratorzy wszystkiego, co żyje, chamy i tyle w temacie. Ciężko się z tym walczy, jeszcze to truje, no. No dobra. Znaczy w sumie to tylko i wyłącznie trucizna jest chamska w tym potworze, bo on jest słaby, to jest... Tu są słabiutkie, ale przez tą swoją truciznę jednak na tyle sposobów, ile one mogą ją użyć, to jednak są cholernie groźne. I licząc z tego, że trują autoatakiem, to jeszcze trują nim splashem, czy obszarowo. Nie licząc tego, że trują właśnie autoatakiem, to jeszcze trują oczywiście wybuchem. Więc jak umierają, więc trzeba zabijać je z dystansu i to jest totalna pupa. No, jestem bardzo szczęśliwy, że twórcy na przykład M T K czy normalnego Gothica nie pomyśleli o tym, że taką truciznę zamieścić w swoich produkcjach. W przypadku M T K to modyfikacja, w przypadku Gothica to grach. Bo byłoby to chamskie, bo ten trucizna jest głupi jak bot. Denerwujący po prostu i tyle. Ma zmusić gracza do wczytywania albo do używania antidotum, proste. Jakie są zastosowania tego efektu? Żeby po prostu nie dać się trafić przez potwory z trucizną i tyle. To jest cała logika tego efektu. Jak zostaniesz otrutny, to wczytaj grę albo użyj antidotum. Jedyna opcja. I tak większość osób używa tego, tej opcji powstaniem wczytaj grę, no bo antydota kosztują aż po stówę. Są drogie, są naprawdę drogie jak na fakt, jak często trzeba byłoby go używać. O, szczaw królewski. O kurczę, otoczyło mnie wszystko. What the fuck? Run. Liczę, że ten ktoś, kogo nie chciałem, nie dołączył się do walki, prawda? Nie dołączył się. A błotny wąż próbował wejść na drzewo. Hardkorowy wąż. Nie ma to jak wąż wspinający się na drzewo! I też taki wielki wąż, to już w ogóle ekstra. Giń. No. Grzecznie proszę. Dziękuję. A pan co? Nie wiem, co mu jest. Ale mniejsza. Skoro się zbugował, to już mniejsza o większość. Pozbierajmy sobie tutaj rzeczy. I zatłuczmy go może wreszcie, bo chociaż w sumie wolałbym się zająć trutniami z okolicy. On jednak jest mało <laughs> ważny względem tych trutni. Naprawdę, trutnie to jest cel numer jeden. Giń! Mam w nosie, czy mnie mogłeś zaatakować, czy nie, ale po prostu zgiń i nie wracaj. Ty też zaraz zginiesz, więc się nie przejmuj. Po prostu poczekasz na swoją kolej i też pójdziesz się walić. E, czy tu pisze krwiopijca? Czy tu pisze krwiopijca do cholery? To jest niby krwiopijca, tak? Mhm, rozumiem. Rozumiem, mamy tutaj krwiopijcę. O kurwa. Zostaw mnie. Zostaw pana. Zostaw pana. I czemu ten błotny wąż jest krwiopijcą?
O kurczę. O, w takim miejscu tego buga zapaść, to ja dziękuję, to już wolę grę wczytać. Bo w takim miejscu ja do lądu dojdę, <laughs> obyś aż się zapadł ze wstydu pod ziemię. Zanim do jakiegoś lądu dojdę, to mnie jest minuta. Okej. O kurczę, zostaw, nie gryź, nie gryź. Nie, nie, zły potwór, zły. Uff, udało mi się uciec. Czemu ja mam czternaście karmy u Innosa, by the way? Um. Czemu mi się karma Beliara zmniejszyła, a u Innosa zwiększyła? Ej, what the fuck? What the what? What the what? What the what? Kiedy to się stało niby? Wow, kiedy to się stało, że mi się karma pozmieniała? Bo to jest krwiopijca, to jakiś boss jest ta niby, tylko czemu się nazywa krwiopijca akurat? Hmm, bo to jest po prostu... Ta, to boss, ale czemu się nazywa krwiopijca? Kto to wymyślił? I tak myślałem właśnie, że tu gdzieś boss błotnych węży może być. I szczerze, naprawdę o tym nie czytałem. Po prostu tak się domyśliłem, że albo będzie tutaj, albo na bagnie smoka tego. Smoka bagiennego. Ale akurat zgadłem, że był tutaj. O, to ja, ja potrafię coś zgadnąć. Dobra, giń błotny golemie, czy właśnie to bagienny. Zabijam go z głosu, bo zanim tam bym wszedł na górę, to bym tyle punktów życia natracił. Jak to dunder świśnie. Coś w ogóle podniosłem, bagienne ziele. Ta, bagienne ziele. I w ogóle nie widzę tutaj tego miejsca, o którym wspominałem wcześniej z jedynki. Niby tu chodzę, chodzę, ale go nie widzę. Chyba go tutaj nie ma i tyle. Tam gdzieś błotny wąż ma był. Gdzieś tu jakiś błotny wąż, bo posłyszałem, jak się na mnie złościł. Słyszałem go, gdzieś to był. O, tu jest, dzień dobry panu. Podejdziesz pan do mnie? No chodź, wynoś się z tej wody, zrobimy sobie imprezkę. No dajesz. No potulimy się trochę, poginiesz się troszeczkę. Ile w ogóle punktów nauki? dwadzieścia pięć! Wow, to już mam dwadzieścia na to, co potrzebowałem i jeszcze pięć więcej. Czyli wizyta tutaj naprawdę mi się opłaciła. No, no, jeszcze jak brakuje. O kurczę, trzydzieści trzy tysiące prawie. O, trzydzieści trzy tysiące to ja będę tłuko i tłuko i tłuko. I dalej trzeba będzie tłuko, tłuko. Bo jednak trzy tysiące to nie są jakieś małe wartości. Giń! Nie dostał typ, no nie go huk strzeli z powietrza. O, trzydzieści tysięcy, ile to jest potworów tak w przybliżeniu? To jest na przykład trzysta szkieletów. Aha, spoko. Muszę zabić mniej więcej wartość trzystu szkieletów, tych pomniejszych. Mm, spoko, spoko. Nie no, mało, mało, to, to. Dobrze, że chociaż za questy na rzeźniku jest sto procent expa, bo tak to bym tego levela nigdy nie nabił. A czy pewnie w samej świątyni Śniącego z poziom nabije, bo tam jest masa nieumarłych, jak słyszałem, więc no. Nawet nie wiem, czy nie więcej niż było tutaj. Ale no i tak już poziom naprawdę sporo wymaga. trzydzieści trzy bańki to nie jest mało. Mi się wydaje, że no, tak około pięćdziesiątego pewnie skończymy grę. Mniej więcej coś takiego.
Ale to może i wcześniej, może, może później, nie wiem. Bo nie wiem, ile w sumie jeszcze przed nami takich będzie pobocznych misji. Bo na Etlu jeszcze musimy się udać, do Świątyni Śniącego, tam Dolinę Cieni skończyć, i tak dalej itd., ale w sumie co jeszcze nam pozostawało? Oczywiście misje normalne w Gothicowe, no i w sumie co? Hmm. Home. Jakaś tam lokacja chyba jeszcze, jakaś lokacja jeszcze jedna jest związana z Gomezem, taka pełna nieumarłych. No i nie wiem co jeszcze. Bo tyle z takich tych większych lokacji do ekspienia. Jeszcze z que-, oczywiście z questów potem będzie więcej expa, o tym należy pamiętać. Że potem z questów to nie będzie po dwieście trzysta expa, tam w krytycznych sytuacjach po tysiąc, tylko będzie po jakieś kilka tysięcy. I to za dużo prostsze questy niż teraz, bo z rozdziału na rozdział te questy są naprawdę dużo więcej expa warte. Kogo wkurzyłem ciebie? Na ciebie, ty draniu, gin! Nóż ty kutwo jerechońska! Tego, że mnie zatruje z takiej odległości, to się szczerze nie spodziewałem. Hmm. Naprawdę się tego, że aż z takiej odległości zdenerwujące. Bo ja z tyłu idzie na mnie błotny wąż, a już po kolejnego chciałem leść. Giń, śmieciu! No, cały level wymaga zabicia trzystu trzydziestu błotnych węży. Powodzenia! <laughs> Że tak powiem. trzysta trzydzieści. Jezus Maria, wiesz, to jest taka ilość, że masakra. No, że masakra jedna sobą. No tylko tych jakich, takich przeciwników już w tym momencie to możemy tłuc niby, ale jak chcemy do nich poziom dostać, to już naprawdę trzeba się wysilić. Też trzeba ich znaleźć! O kurcze, słyszałem to ścierwo. Gdzie? Giń! No i mnie zatruło, no co za gówno! Ach, będę miał traumę do końca życia po wizycie na tych bagnach. Naprawdę będę miał traumę do końca życia. Zdychaj, śmieciu, no. Czemu ty się trzymasz na nogach? Powinieneś zdychać w ogóle, za to, że, za to, że żyjesz, powinieneś umrzeć po prostu i tyle w temacie. Jakkolwiek to głupio brzmi, tak właśnie powinno być. Giń! Na przykładzie właśnie bagnistego golema widzę, że jednak już mój miecz bije więcej od y, mojej runy. Jednak na przykład zależy od przeciwnika właśnie, w tego golema on bije więcej od runy. A już na przykład jaszczuro człowieka bije mniej od runy. Ja nie wiem, czym jest. Nie wiem, jaki musi mieć... Albo jak duży pancerz musi mieć o, jaszczur, jaszczuroczłek na magię, albo jak mały musi mieć golem, że jest taka różnica w obrażeniach. Bo golema mam na strzała z krytyka, jaszczuroczłeka na cztery. Yy, no strzała mam z, z głosu strażnika tego golema, jaszczuroczłeka na dwa. I to jak oczywiście wejdzie dwa razy double, bo jak nie wejdzie, to, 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 to pupa. Gień. Dziękuję. Jak nie będzie dwa razy double, to trzeba, no, cztery strzały. O, jednak jest to miejsce, kurczę. No, bo dopiero, po prostu dopiero tutaj jest. Myślałem, że no wcześniej powinno być. Tam gdzieś bardziej po prawo. Mogłem może strzelać przez tą ścianę, co za cham mały, no. Oj, zaraz zginę. Bo ja nie, nie mogę, zapomniałem, że nie mogę używać mikstur zera, bo mam tylko pełnię. Dobra, bezimienny, przestań płonąć, bo my tu musimy użyć tego.
Pełni życia. Zostało nam tylko siedemnaście pełni życia. Dobra, padłeś, powstań Powerade i ty też proszę, proszę jesteś do piachu. Dziękuję bardzo, do widzenia panu. Bagienny golem leży. I tu jakiegoś miksa widzę, chyba jakiś miks siły albo życia? Wolałbym siły albo życia. Nie, many. O, tak się świecił, że... Tak się świecił, że myślałem, że to życia albo tego. Znaczy, takie było moje pierwsze podejrzenie, że to może być many, ale potem zobaczyłem, że tak jakoś taki czerwony bardziej jest, to jednak nie. Po prostu taki kolor... Po prostu takie... Połączenie kolorów dało taki efekt, żeby wyglądał jak czerwony. Ale jednak jest niebieski. Szkoda. Może tak bardzo tej many nie potrzebuję, wolałbym ciut siły. Ale każdy mag się pewnie ucieszy. Tak, many nie potrzebuje. Z pół gry używa, używa zaklęcia, many nie potrzebuje. No ale wiecie, o co chodzi. Teraz przechodzimy już na siłkę, idziemy, pakujemy na siłce, et cetera, et cetera, te sprawy, giń. Nienawidzę się, więc giń. Po prostu nawet nie myślę, umrzyj i tyle. Nie wraca już nigdy. O, tam już byliśmy, tam już byliśmy, teraz idziemy tędy. Tu w ogóle jest jakaś roślinka. Silverek pomijasz roślin, a potem będzie: czemu tak mało tego zebrałem? Czemu potem tak dużo musiałem tego zbierać? No, chodź panie błotny wężu. Jestem pewien, że jak się przejdę tej po okolicy, tego obozu i tego wejścia do obozu, no to pewnie <laughs> troszkę życia będę miał więcej, że tak powiem, bo jagódek na pewno mało to, że mnie pominął. Na pewno malutko jak nie pominąłem. A jak pamiętacie, dwadzieścia pięć jagódek to jest dwadzieścia punktów zdrowia. Jak się przetworzy je na eliksir. Może w sumie jest właśnie wchodzą dwa eliksiry. Nie wiem, czemu tak zrobili, że się robi z dwudziestu pięciu jagódek dwa eliksiry. Nie mogę zrobić po prostu jednego, który daje dwadzieścia? Zresztą, może jakiś bóg był, czy co? Nie wiem. To już trzeba byłoby się twórców Returninga spytać. A skoro nie został naprawiony w wersji na dwa jeden rebalansa, to wątpię, że to był bug. Po prostu tak chcieli, ale czemu tak zrobili, a nie inaczej, to... To już chyba tylko oni wiedzą. Czemu zamiast jednego eliksiru dwudziestki, dwudziestki są dwa eliksiry dycha? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia. Czemu oni tak to wymyślili, a to już ich sprawa. Może jakoś tam... Może nie chcieli nowego eliksiru dodawać, czy coś takiego, bo nie wiem, czy istnieje normalnie eliksir, który daje dwadzieścia H P. Chyba nie, chyba każdy dodaje po dychu, więc może po prostu nie chciałem się tworzyć nowego <laughs> eliksiru, więc może powiedzieli, że o, twórz, dajemy dwa. Dorzucamy jeden w promocji, tak jak tam była ta promocja od Beliara wcześniej. <laughs> Potraktuj to jako promocję. A tak się, takie what the fuck? Promocja od Beliara? To, to brzmi tak głupio strasznie. Dostałeś promocję od Boga, kupuj u Beliara! O kutwa, trzy w jednym miejscu. Wiesz co? Umrzyj. Dziękuję. Niekoniecznie chciałem go zabijać z tego, ale już nie myślałem, że jakiś może podejść któryś z tych trutni. A jednak na nich broń dystansowa to jedyne wyjście, jedyne sensowne wyjście, no bo... Wiecie dlaczego? Cztery są masz! Ja pierdzielę, zdychać gówna jedne! Zdychaj! Zdychaj ty śmieciu! Do piekła, do widzenia. Wsiu! Do piekła wszystkie, do widzenia. Pa, pa. Pła, pła. No, chua, chua. O, zombie nowicjusz, dzień dobry panu.
Nie wiem, co pan tu robi. Bo to chyba nawet nie trzeba nie było w jedynce, no ale może się tutaj skrył z jakiegoś powodu. I jest tutaj też magiczna skrzynka. Mm. Nie wiem, w jaki sposób magiczna, ale mniejsza. Dwa piwa i pochodnia. Wow, skrzynka pełną gębą. Takie skrzynki to jest to, czego ja oczekuję po normalnej grze. Bo jakby inaczej. Mm, bezimienny. Wiem, że fajnie jest udawać, żeby mieć jakiegoś takiego plastikowego żołnierza, czy w ogóle dziadka do orzechów, ale jednak mm, mógłbyś się ruszyć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie bezimienny, za udaną współpracę. Gienij błotny wężu. Te błotne węże to jest masa, ale one są niegroźne. Nie tam mogą dziabnąć raz czy dwa, ale w, w tym momencie gry to jest nic. One jeszcze w jakendarze chociaż sensowne były. Tutaj są już tylko i wyłącznie mięsem armatnim. Znaczy mięsem armatnim, porównując ich do na przykład golemów innego badziewia. Tu jest cała wyspa z latającymi, zatrutymi stworzeniami. Świetnie. Kocham, lowciam. Normalnie fap fap, że tak powiem. Cała wyspa z czymś, czego nienawidzę. Hurra! Cieszmy się wszyscy! Boże, jakby taka cała wyspa była tych trutni i tym podobnych, to bym na nią nie wszedł po prostu. Już to byłaby masakra. Łe, goni mnie. Goni mnie ścierwo! Ope ścierwo mnie goni! Giń obścierwo. Do widzenia panu, panie obścierwo. No dobra, obścierwo pokonane. Możemy ruszać dalej. Okej. Tutaj mój stoper mi powiedział, że bateria się wyczerpuje. W sumie to bardziej smartfon, aniżeli stoper, ale wiecie, o co chodzi, czyż nie? Bo każdy z was wie o C B. Tam ktoś leży chyba, bo coś leży, bo są grzyby tak poukładane. Tak, są tak grzyby poukładane. Giń! Giń! Ja tu już nawet nie myślę, ja tu, ja tu strzelam. O, golema żebym wkurzył. Ała, boli, boli, boli. O kurczę, mnie to może dalej tłuc, niedobrze. Kurczaki pieczone, moje punkty zdrowia. Tak, tak bardzo niskie. <laughs> Tak bardzo przegrać WoW. Dobra, ale jakoś się udało wykaraskać z tej sytuacji. Za drzewo teraz, za drzewo i do golema. Giń! O kurczę, truteń! O fuck off! Naprawdę najgroźniejszy ze wszystkich potworów? Ty śmieciu, umrzyj. No i zatruł mnie, nawet z tej odległości zatruje. Ile to ma zasięgu? Nie wiem, mniej więcej od trzy czwarte błotnego węża? Tak, będę liczył zasięg w błotnych wężach. Ciekawa metoda, nie? Zasięg w błotnych wężach liczony. Bo tutaj w tej, tak skaluje się właśnie mniej więcej, tak mi się wydaje. O, tu był jeszcze jakiś... Ja nie zatruł mnie, a jednak mnie zatruł. Hmm. Zatrucie działa z opóźnieniem. No to już wiadomo od dawna. Tak samo jak i, że jak pizza stoi obok jakiegoś potwora, to ten potwór ma szansę na zatrucie. Bullshit, motherfucker. Bullshit, but this exists. Jak powiedziałem coś głupiego, znaczy coś głupiego, głupio brzmiącego po polsku. Krowie, krowie gówno, ale jednak istnieje. Gień. Widzę, że jeden golem drugiego dość mocno sprał.
Giń, trutniu. Dobra. Dobra. Padły? Padły. Leżo. Leżo, jak leżaki. Teraz tylko dobić ścierwo. Giń. Chyba w ogóle błotnego węża te golemy wykończyły. <laughs> Widzisz, wężu? Nie warto zadzierać z golemami. A już na pewno nie z krwiopijcami i tym podobnym ścierwem, bo cię rozłożą na popadki. Trzy mięsa, jako patrzę na całe bagna, chyba to są jedyne. Hmm, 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 burżuazja. Na pewno wzmocnimy naszą odporność na magię w tym miejscu. Która w tym miejscu jest przydatna w przeciwieństwie do większości, bo mało kto, kto wali z tej magii. Co, poszukiwacze walą z magii? Golemy walą z magii? Harpie walą z magii? Kto jeszcze wali z magii? Tak szczerze. No właśnie. <laughs> No właśnie, to jest taki problem. Mało co wali ma z magii w tej grze. Czyli my możemy walić z magii, to też się niby liczy, ale poza bohaterem to mało kto ma dar używania magii. Zresztą tak też było powiedziane, że no w końcu, w końcu wybrańcy jakiegoś boga, nie? Też niby wątpię, że golemy były wybrańcami boga jakiegoś, ale... No cóż. Powiedzmy, że są wybrańcy Adanosa, <laughs> jakiegoś rodzaju, że tak powiem. Bo normalnie są tylko i wyłącznie w Jakendarze, no a Jakendar to w końcu kraina należąca do Adanosa w tym momencie. W tym momencie tam Adanos jakby rządzi, jeżeli chodzi o bóstwa. Wcześniej rządził Beliar. A jeszcze wcześniej chyba też Adanos właśnie, chociaż nie pamiętam dokładnie. I przez ten płotek nie przeskoczysz bezimienny, tak? No, jednak przeskoczysz. Już myślałem, że skaczę kurczę przez góry, a przez taki płotek nie przeskoczy. Bezimienny. Fuck logic! Jestem bezimienny, mogę jebać logikę do woli. To jest podstawowa funkcja tej postaci. Zresztą jak i w większości postaci z gier R P G, albo jakiś M M O R P G, albo jakiejś akcji, jakiś Call of Duty i tym podobnych gier. Call of Duty. O, ciekawe, czy coś w tym miejscu jest, bo szczerze nie sprawdzaliśmy. No i nic tu nie ma, ale smutno. I możemy się szczerze z bagiem chyba już wynosić, nie? Przypatrzmy się. Nic tu już chyba nie ma. Bagna są czyste jak łza. Nie spodziewałem się tego zobaczyć w tym odcinku. I tam mój komputer szumi, to tylko nie słychać na nagraniu, ponieważ ostatnio mam taki problem z obudową, że... Jakby to wytłumaczyć, drga po prostu mnie obudowa, bo troszeczkę się wykrzywiła. Będę musiał skupić nową niedługo, ale to jeszcze chwila, niestety, jeszcze chwilę mi to zajmie. Tak samo jak nowe chłodzenie zresztą, bo też jest dość problem z tym chłodzeniem. Bo dość głośno to chodzi, strasznie głośno. Zresztą w którymś tam odcinku pewnie nie słyszeliście, jak się szumy włączyły. Przecież Blade nie ma szumów, to, to, to są odgłosy komputera mojego, a nie jakieś szumy. Te chłodzenie boksowe to tak nawala po uszach. Naprawdę, jak kupujecie Intela, nawet sobie nie żartujcie, to kupujcie chłodzenie, to jest podstawa. Bo boksowe to tak nakutwia, że masakra. Po prostu zakup nowego chłodzenia, jak macie... Albo jakieś coś starego możecie używać, byleby było zgodne z socketem.
Na Intelach bazowe chłodzenie to jest ścierwo. Nie wiem, jak jest na A M D-kach szczerze, bo nie sprawdzałem najnowszych A M D-ków. Na tych starszych było jeszcze w miarę w porządku. Nie wiem, jak jest na tych nowych, jak mam być szczery. A na A M D-kach w sumie nigdy jakoś tak chłodzenia nie narzekałem. Miałem kilka A M D-ków, jakieś tam kilka, kilka A M D-ków wkładałem komuś, bo czasem składam komputery, jak ktoś poprosi mnie. A kurczę, no nie wiem. Te temperatury, które ma boksowy Intel, są śmieszne. Naprawdę śmieszne. Śmieszne. Śmiesznuśne. Tylko jak się znają na, powiedzmy, na informatyce, ponieważ no, dziewięćdziesiąt stopni przy renderowaniu to nie jest jakiś szczególnie dobry wynik. Czy też nie jest jakiś megalomańsko zły jak na boksa, ale no jednak. Jak wcześniej miałem Fortisa, który mi się zepsuł, to on cisnął chyba, no nie wiem, bo na tym procku było, ale sądząc po tym, ja cisnął na starym, to siedemdziesiąt było przy renderingu, sześćdziesiąt, a on, ten Fortis był bardzo tani, ten Fortis nie wiem ile kosztował, z pięć dych, naprawdę. Chłodzenie za pięć dych lepsze od tego, które dają w pakiecie, serio, mniejsza. Mniejsza o to, kto wpadł w błoto, możemy szczerze powiedziawszy już stąd wychodzić, ale to już w kolejnym odcinku. Do następnego razu, na razie i cześć.